Ten doniosły akt był zwieńczeniem trwającego miesiąc szkolenia wojskowego ochotników. Z chwilą przysięgi młodzi adepci sztuki wojskowej zostali pełnoprawnymi żołnierzami.
Dziś jest wyjątkowy dzień, zarówno dla Was, jak i dla całej naszej jednostki wojskowej. Z dumą i wzruszeniem patrzymy, jak kolejni ochotnicy stają w szeregu, by złożyć uroczystą przysięgę na wierność Rzeczpospolitej Polskiej. Wybierając drogę służby wojskowej, zdecydowaliście się wejść na ścieżkę odpowiedzialności, dyscypliny i ciągłego doskonalenia. Nie każdy jest gotów podjąć takie wyzwanie, a wy je podjęliście. Dla wielu z was to początek nowego etapu. Być może pierwszy kontakt z mundurem,
Na uroczystości złożenia przysięgi wojskowej żołnierzom towarzyszyli ich bliscy. Wasza obecność to nie tylko gest, to ogromne wsparcie, mówił podczas uroczystości pułkownik Andrzej Cholewa.
którego młody człowiek potrzebuje, podejmując ważne decyzje życiowe. Wam, drodzy żołnierze, gratuluję dzisiejszego dnia. Wierzę z dumą, niezależnie od tego, czy mundur zostanie z wami na dłużej, czy będzie to tylko epizod w waszym życiu, zachowacie to doświadczenie jako źródło pewności siebie, odpowiedzialności i szacunku wobec siebie nawzajem i wobec ojczyzny.
Podczas uroczystości odczytano także list ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Rota przysięgi wojskowej, której dzisiaj zobowiązaliście się przestrzegać, uczyniła z was żołnierzy Rzeczpospolitej Polskiej. To wielki zaszczyt i przywilej, ale też szczególne zobowiązanie do wierności, ofiarności i respektowanie żołnierskiego etosu. To także deklaracja, że w razie potrzeby gotowi jesteście bronić naszego kraju i chronić jego obywateli. Gratuluję wam tego wyboru i dojrzałości, która sprawiła, że postanowiliście mądrze i twórczo zaplanować swoją przyszłość. Liczę, że wielu z was te wakacje spędzone w mundurze pomogą ułożyć plany dotyczące dalszej nauki i zawodowej przyszłości. Wierzę głęboko, że podołacie przyjętym na siebie obowiązkom i pogodzicie je ze swoim życiem zawodowym i rodzinnym. Dziękuję wam serdecznie za ten wybór i dziękuję waszym bliskim, że was w tej decyzji wspierali.
Szeregowy Oliwia Jakubczyk przyznała, że wypowiedziane uroczyste słowa przysięgi wojskowej na sztandar jednostki to dla nas, żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, wielki zaszczyt.
Panie pułkowniku, w dniu tak ważnym dla każdego żołnierza proszę przyjąć podziękowania od nas, nowo zaprzysiężonych, za to, że mogliśmy wypełnić nasz patriotyczny obowiązek.
Podziękowania składamy również naszym dowódcom za trud włożony w nasze szkolenie, poświęcenie i zrozumienie. Szczególnie serdeczne podziękowania składamy naszym rodzinom i opiekunom za rodzicielską troskę oraz matczyny trud. Dziękujemy wszystkim gościom za udział w naszej uroczystej przysiędze wojskowej. Obiecujemy, że słowa roty przysięgi wojskowej nie będą dla nas pustymi hasłami, lecz drogowskazem wyrażania naszej miłości do ojczyzny, gotowością do obrony jej granic oraz niesienia pomocy obywatelom Rzeczypospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej!
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej!